Şu gurbet ellerde öldürme beni.
Oglądaliście Sploty Nienawiści.
Kızım hadi git söyle.
Nie bój się. Idź do ojca.
Bak yarın kına.
Jutro wyjdziesz za mąż.
Bu saatten sonra sözden dönmek olmaz.
Nie cofnę danego słowa. Prędzej się zabiję, niż wyjdę za mąż.
Cemal senden başka kimsenin lafını dinlemez.
Dżemal słucha tylko ciebie.
Sen yapma deseydin yapmazdı.
Ten ślub to twój pomysł. Co tu się dzieje? Podniosła na mnie nóż. Odejdź. Wynocha.
Do czego może doprowadzić nienawiść do najbliższych? Ile wyrzeczeń i upokorzeń można znieść dla rodziny? Sploty Nienawiści. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej.